Siema. Czka. Tam. Yo, yo. Yo, yo, yo. Halo? Halo? Jest.
Teraz mów.
Siema.
Teraz. Teraz. Mów.
Halo?
O. Ale gramy w Robloxa?
Nie wiem. Nie wiem. <laughs>
Gramy w coś w Robloxie? Bo mam powiedzieć, bo znalazłem taki fajny tycoon.
Możemy, możemy.
B, K, R, K, C, R, T. C, R, T. Ja myślę, żebyś ci się spodobał.
A. Ja sobie już przyszykowałam wersję 1.19 na sobie.
Ja tu się już trochę.
Ja przyszykowałam sobie tą wersję na, wiesz, na Survivala.
Ej, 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 pamiętasz to?
Co?
Ej, ale może być, ej, a może być na 1.16.5 ten survival?
Nie wiem, czy nie będzie ciężko.
Ej, ale ty mówisz, że survivala jakiegoś będzie, że będziesz robić survivala jakiegoś. Mówiłeś.
Ta, będę.
O kurde, ej, No, a zrobisz go na wersji takiej, jakiej powiedziałem, bo ta wersja jest najlepsza. Jak do Minecrafta, bo tam są nederytowe rzeczy w końcu. To nie?
Aha. Nie wiem, planuję. Albo zrobić już od razu taki, wykupić tam albo planuję wykupić serwer, zatrudnić kogoś, żeby mi na szybko zrobił coś tam i by wyreklamować.
Planujesz zrobić.
Takie coś też planuję, ale to w przyszłości. Na razie tak powolutku. Muszę się rozkręcić.
No. No, ej, a jak zrobimy ten serwer, to dostanę jakąś rangę?
Jak zrobimy ten serwer?
Ej, jak myślisz? Zrobimy rangi na serwerze?
Tata. Ale trzeba najpierw, bo ja ostatnio zapomniałem hasła do mojego konta, gdzie miałem tam chyba 2 złote. To jak znowu założę i dopłacę tam na przykład 2 stówy, wykupię serwer i poszukam kogoś, kto by mógł tak na szybko zrobić takie rangi, jakiś spawn i kilka pluginów. Wtedy byśmy mieli taki survival polski.
<clears throat> No, ej, a zaprosilibyśmy jacyś ludzi?
Tak, będzie publiczny.
Dobra, musimy go wystawić.
Ale jak zająć mnie, to zajmie ze 2 lata robienie takiego czegoś. Bo pomyśl, że trzeba najpierw muszę plus jeszcze znaleźć kogoś, kto by mógł zrobić tak na szybko coś ładnego. I jeszcze inne.
Monsko może. Spytaj się Monsko, czy może zrobić.
Ale najpierw muszę ustalić wszystko, jak coś, wiesz.
On... Ej,
Wszystko się zrobi.
jak zanim to się zrobi, to miną chyba 3 dni, co nie? 3 dni miną.
Nie, tylko. O.
Kurde, kurde, może, hej, może nawet więcej.
Albo tak. Albo. O. Ej, bo przecież chyba do serwerów można dodawać od razu gotowe mapy. Nawet można dodać mapę spawnu jakąś. Jak chyba wiem.
O kurde, no. No, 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 może.
To mamy już spawn. Potem użyję dwóch pluginów na zabezpieczenie spawnu i żeby mieć tam jeszcze World Edit. Potem może na rangi dodam i na logowanie.
Chłopie, Zanim my to zrobimy, ej, jak chcesz, to możemy zrobić serwer, ale sami. Sami możemy zrobić. Przecież też.
Myśl, ale teraz nie mam
Tylko to dużo pracy.
Ale to nic, przecież mamy dużo czasu. Wakacje są.
No, ale chłopie, ale o to chodzi, że ja nie będę mieć dostępu do niczego. Nie będę mieć do niczego dostępu.
Czekaj.
A wiesz, czemu nie będę mieć do niczego dostępu? Bo ja nie mogę pluginów dawać. Nie mogę dawać pluginów.
Ale ja dodam wszystkie, potem razem zbudujemy serwer już tak w Minecrafcie, jak zostanie odpalony. O to chodzi. Wiesz, że wszystko.
No to jak nie wiem, od kiedy zaczynamy? Od jutra czy od teraz?
Bez przesady. Muszę najpierw sprawdzić.
Już zaczynamy?
Czekam, muszę sprawdzić, ile mam kasy na, żeby kupić taki serwer. Ciekawe, czy mam w ogóle na koncie.
A no tak. A no tak.
Przecież nie zrobimy na darmowy.
Ej, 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 a jak?
Co? Ale.
Pytasz, ja radzę ci kupić jakiś serwer za 11 zł. Wynająć,
Aha.
wiesz?
Tak. Ciekawe, czy mam pieniądze.
Wynająć serwer za tyle.
Ciekawe, czy mam pieniądze.